Pierwsze salwy Flamingo poszły w eter nie jako plotka, lecz jako obraz. Potrójny start o świcie z ukraińskiego wybrzeża. Booster na paliwo stałe, wznoszenie i wejście na trasę. Efekt? Uderzenia, między innymi w infrastrukturę FSB w rejonie Armiańska. Szkody potwierdzane zobrazowaniami satelitarnymi i źródłami z pola walki. Co ważne, ataki wpisano w szerszą operację degradacji zdolności obrony powietrznej na Półwyspie. To nie sztuka dla sztuki, lecz element logiki kampanii. Najpierw kruszyć sensory i efektory OPL, potem wchodzić większymi ptakami. Trzecim filarem zmiany jest wektor amerykański. ERAM, Extended Range Attack Munition. Polityka administracji prezydenta Donalda Trumpa wobec Ukrainy charakteryzuje się akcentem na tanie masowe efekty, finansowane w dużej mierze przez sojuszników europejskich. Zamówienie kilku tysięcy egzemplarzy z zakładanym tempem produkcji pozwalającym szybko nasycić użytkownika to ruch przemyślany operacyjnie i budżetowo. Wariant Co-Aspire RACM w klasie 500 funtów z głowicą penetracyjno-odłamkowo-burzącą i odchylenie od celu na poziomie rzędu 10 metrów może być przenoszony przez platformy, które Ukraina już posiada. Równolegle toczy się praca nad ETV, Enterprise Test Vehicle, z ambicją zejścia z kosztem jednostkowym do rzędu kilkuset tysięcy dolarów przy zasięgach idących w tysiące kilometrów.